Hejcie kochani, z tej strony Kukilia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy odpowiadać na pytania widzów z Q and A. Ju, e, słuchajcie, zrobiłam ankietę, w której mogliście właśnie odpowiadać na... Właściwie to zadawać na e, pytanka mi, żebym odpowiadała. <coughs> Więc jeżeli, słuchajcie, macie jakieś pytanka, słuchajcie, takie o skromniutkie, e, to możecie oczywiście je zadawać. Ja, słuchajcie, już mam kartkę i już mogę odpowiedzieć mniej więcej na pytania. Dobra, to siedzę. Kiedy masz urodziny? E, mam ósmego lutego dokładnie. W dwa tysiące dziewiątym się urodziłam. E, Teens czy Gen Z? I oficjalnie wolę Teens, ponieważ no tam się dużo więcej dzieje i mają częściej te filmiczki. Wiadomix. E, ulubiona postać z Brawl Starsa to chyba Bibi i Piper. And Piper. Em, Czechy czy Polska? Zdecydowanie Polska, bo Czech, w Czechach nic nie ma takiego. <laughs> Chipsy paprykowe czy zielona cebulka? Em, ja polubiłam zieloną cebulkę, więc zielona cebulka. Dobra, kolejne. Gdzie jeździsz na wakacje? Będziemy w całej, e, po całej Polsce jeździć właściwie, więc nie wiem. E, we wrześniu będziemy na pewno w Afryce, ale tak to w całej Polsce. Będziemy po całej Polsce jechać i w ogóle i będzie epicko. Więc jeżeli mnie spotkasz, to dobrze. <laughs> Jaką pizzę lubisz? Ja najbardziej e, lubię mm, wegetariańską. Polubiłam, jak zamówiłam, no to taka się wydaje całkiem okej. Może być wegetariańska. Waksy czy ekipa? Oficjalnie wolę waksy, bo ekipę nie oglądam. <laughs> Wolę waksy. Tak. E, ile masz zwierząt? Mam tak, rybki. Rybki się nie liczą, że liczymy, liczymy, tylko rybki, mm, psa, em, rybki, psa, papugi, bo kot zaginął, nadal szukamy go. Em, no a świnka mi zmarła i to dokładniej wiecie o tym. Sanah czy Julia Żugaj? Ja jestem Żugajką, więc e, Julia Żugaj. No.
E, ulubiony smak lodów. O matko, chyba myślę, że miętowe, chociaż nie wiem, no właściwie no lubię prawie wszystkie lody. Mango, o matko, mango to tak kocham lód. Mango, mango i miętowy myślę sobie. Góry czy morze? Ym, wolę morze, <laughs> bo nie lubię gór zbytnio. Wolę morze, tak, może tak, może nie. <laughs> Ile masz lat? piętnaście. Wypowiadałam się na to, że mam piętnaście. I no, mam. Będą vlogi z wakacji. Z wakacji, em, kochani, będą vlogi. Oczywiście, że będą. I mam nadzieję, że jakieś będą superanckie vlogi. Żeby to nie zdziwi. Dobra. Do jakiej klasy po wakacjach będziesz chodziła? Em, będę chodziła do technikum, więc nie wiem do jakiej klasy. <laughs> Nie no, do pierwszej klasy technikum. Dobra. Więc ile masz rodzeństwa? Mam siostrę, brata, brata, więc trójka rodzeństwa, jestem tym czwartym. E, co jest ze starym kontem? O jejku, tu będę się wypowiadała. Na starym koncie jest haker. Na starym koncie się nazywałam Cookies Julia jeden trzy cztery, jest na nim haker obecnie. I tak, przebywa na nim. Ym, I ja nie wiem, czy je odzyskam, ale mam nadzieję, że jednak jakimś sposobem uda mi się je odzyskać, bo bardzo bym chciała też tam nagrać filmiki, ale no, te konto jest chyba lepsze nawet. Mm, no, mi się tak wydaje przynajmniej. Na starym koncie jest haker. Em, I no. I nie będę tam nagrywać, raczej tam też wchodzić nie będę też, bo po co? Chociaż znam konto, e, hasło i w ogóle login do mojego starego konta, ale słuchajcie, nie, nie będę tam wchodziła. I postanowiłam sobie tak, że będę tutaj nagrywała i nie będę tam wchodziła w ogóle. Dobra. Królik czy piesek? O matko, hmm, trudna decyzja. Mi się wydaje, że piesek, chociaż nie wiem, nie chcę mu... Nie wiem, królik czy kotek? Chyba kotek, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, te pytania są za trudne. Ja se idę. <laughs> Dobra. Nie no, se nie idę, oczywiście, że nie. Świnka morska czy królik? Świnka morska, ponieważ miałam świnkę morską, jest bardzo słodziutka i taka, kurczę, chciałoby się ją pogłaskać. Świnka morska, świnka morska. Dobra. Mm.
Zupa ogórkowa czy pomidorowa? Yy, oczywiście, że pomidorowa. Nie cierpię ogórkowej, nie cierpię. Ble. <laughs> Dobra. Naleśniki czy babeczki? Naleśniczki. Uwielbiam naleśniczki. Team naleśniczki oczywiście. Dobra. Rosół czy pomidorówka? Mm, szczerze to chyba pomidorówka. Tak mi się wydaje też. No dobra. Niebieski czy biały? Um, chyba bardziej niebieski? Niebieski, no. Nie lubię białego, nie cierpię białego. Dobra. Będą shorty z zagranicy? Tak, będą shorciki się pojawiały. Tak samo jak filmiki. Ale bardziej to będą to filmiki niż shorty. Ale może shorty też będą. Pomyślimy. Dobra. E, czy złożyć życzenia dziewiątego lipca? Ym, tak. <laughs> Oczywiście mogę nawet teraz złożyć życzenka. Wszystkiego najlepszego, droga Supencjo. Aby y, twoje życzenia, aby twoje marzenia były, były tak wspaniałe jak ty sama. I wierzę, że tobie się uda spełnić te życzenia. I mam nadzieję, że y, dla ciebie y, będzie to super udany rok, tak jak wszystkie inne pozostałe oczywiście. Y, I mam nadzieję, że będziesz miała spełnione życzonka, o których nawet ci się nie śniło. Wszystkiego najlepszego, Osupencjo, dużo zdrówka, pomyślności, radości. Wszystkiego dobrego. dziewiątego lipca też mogę złożyć życzonkę, więc no. Wszystkiego najlepszego. <laughs> Buziaczki dla ciebie. Dobra. E, odejdzie sy ty? Nie, nie odejdę. <laughs> Raczej tu zostaję, ale nie wiem, no. No nie wiem. Jest pola. Dobra. Czy odejdę z ty? Ym... Kurczę, no co mi się kliknęło? Yy, nie, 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 nie odejdę. <laughs> Dobra. Czym się inspirujesz? Inspiruję? W sensie w nagrywaniu? To Kitty Bellą. Kitty Bella ma bardzo fajne filmiki i myślę, że to jest moja taka jakby inspiracja. Ale zazwyczaj to sama wymyślam tytuły na przykład. No, Kitty Bella jakby podobne filmy do moich, ale nie takie same. <laughs> Nie takie same. Dobra.
Okej. Lubisz swoich widzów? Nie. I bo ja ich kocham. Uwielbiam moich widzów. Em, za to, co robią, za, za wszystko i traktuję widzów z należytym szacunkiem i jako dzieci. Mega uroczy dzieci. <laughs> Uwielbiam moich widzów. Uwielbiam. Oczywiście, że uwielbiam. Dobra. A, jeszcze nie, nie odczytałam. Kiedy spotkanie? Spotkanie się odbędzie w Częstochowie. Tam wszystko będzie mówione. To będzie nasze pierwsze spotkanie i moje, moja pierwsza wizyta w Częstochowie. E, jeszcze nie wiem którego, ale już możecie pomyśleć, że będzie w Częstochowie. E, kiedy książka? Kiedy książka wyjdzie? O kurde, kurde, kurde. Jeszcze nie podaję daty. <laughs> Ale mam nadzieję, że niedługo, bo no. I mam nadzieję, słuchajcie, że, że ten rok i w ogóle dalszy będzie dla was sukcesem w osiąganiu swoich własnych celi. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów i napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie wy macie plany. No i w ogóle. Ehm, tak, teraz krótka chwila dla widzów. W bibliotece. <laughs> A ty, Pola, musisz mówić, gdzie ja jestem. Ja chciałam tam wyjść, zobaczyć, gdzie jest Agatax. Więc no. Krótka chwila dla widzów. <laughs> Hej, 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 hej. Hej. Zobaczcie, ma kanał. Tak, wpadajcie od razu na kanał Agaty. Mega fajnie. Pojawiłam się chyba w jej odcinku, ale nie. <laughs> Nie wiem. Ja wiem o tym, że ty masz kanał. Mogę z tobą zdjęcie? A tak! <laughs> Tak. Myślałam, że to yy, tego. Tak, okej. Myślałam, że to ja jestem twoją fanką, a okazuje się, że to ty jesteś moją. <laughs> No dobra. Okej. Dobra, tęsknię za mamą. Rel, ja też. O, pa, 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 Agata. O, myszeczko, nie płacz. Na pewno odnajdziemy twoich rodziców. Proszę, nie płacz. O, przestała. Dziwnie.
W tłumaczu mi pisze. A. Okej. Wiem, że ona tęskni ze swoją mamą. Dlatego myślę sobie, chodź. Chodź. Chodź, chodź. Umarła? Że co? Czekaj, czekaj momencik. Ja myślę, że pójdziemy tutaj. I tak. Ja ją przygarnę. Dobra. Chodźmy. Chodźmy, myszeczko. E, chodź, chodź, chodź. Przygarnęłam ciebie. Super. Ja wiem, jak to jest kogoś stracić bliskiego, dlatego myślę sobie, abym ci zrobiła coś do jedzenia. Chodź. Chodź. Jesteś głodna, na pewno jesteś głodna. Dlatego ci podaruję tego gofra. Masz. Mam teraz yy, drugą... Co? Dwa mam mamę. Co? Chyba drugą, ale no. Proszę, myszeczko. I nie płacz za stratą. Super. Jeszcze Alastor nas zaszczycił swoim gościną. Hejka, hejka, hejka. No dobra. Ta myszeczka nie miała rodziców, dlatego postanowiłam ją przygarnąć i nie płacz. Zawsze to możesz się do mnie odezwać. No dobra. Masz. Mamo, kto to? Ehm... Um... Fani, fani. Fani. Dobra. I nie nazywaj mi mamą. <laughs> Q and A, jej, długo czekałam. No, to nie mogła się doczekać, widać. <laughs> Dobra. Okej, a gdzie jest myszeczka? Myszeczka, gdzie jesteś? Ja cię nazwałam myszeczką. Bo... Mhm. Chodź. Pewnie ci się chce pić, bo zawsze po słodkim chce się pić komuś. Masz, kole. Dobra? Będziesz mogła co chcesz na zakupach. Później. No dobra. <laughs> Zostałam rodzicem dla myszeczki. Super. Dzięki, mamo.
Proszę. Proszę. X D, X D. Dobra. Nie no, proszę, proszę. Chcesz lody? Bo jest gorąco. I po prostu tak sobie pomyślałam, że może będziesz chciała. Ej, ej. Chodź. To po turecku? Ale co po turecku? Hmm? Dobra. Masz. Możesz se obejrzeć to, na co masz ochotę. Włączam ci. Uwielbiam ten dom. Dziękuję bardzo. Proszę, myszeczko, możesz se usiąść na kanapie i oglądać. Masz. Proszę. <laughs> Matko jedyna, ja zostałam matką dla małego dziecka. Brookhaven. Można nazwać ten tak odcinek pięknie. A, i ogólnie te pytania misi e, były za długie, więc musiałam skrócić, dlatego pisałam tego. No, dlatego tak pisałam, a nie inaczej. Dobra. Będziesz mogła jeszcze, myszeczku, se pójść na balkon chwilę, więc no, będziesz mogła tak se ponurkować. Tak o, bardzo fajnie jest na basen, na dworze, więc otworzę okno i będziesz mogła se tego tutaj być. Dobra. Myszeczka się czuje jak u siebie w domu. Przestraszone mnie... Co? Mnie ochroni. E, chroni. A, okej. Dobra. Mm, dobra. Fajnie. E, a, no tak, obiad, kurczę. Zapomniałam. Dobra, <laughs> jaka ja nieogarnięta, że obiadzik trzeba dla mojej myszulki naszykować. Dobra. Mm, myślę, że na obiad będziesz miała coś niezdrowego. Myślę, że to może być dobre. Że na obiad coś niezdrowego. To naprawdę mi... Ok. Dobra. Masz. Masz, proszę. Proszę, masz. Masz, myszeczko. Możesz sobie jeść ile chcesz. I jak chcesz, e, oczywiście kolejnego Happy Meala, będziesz mogła mnie tylko poprosić, a ja ci dam. Tak. <laughs> Odpowiedzialna praca. U. <laughs> Ale dużo tych. Dobra. Kto będzie chciał? Happy Meala to może. Razem z myszeczką. O, no tak, idziemy na zakupy. Może. Pójdziemy na zakupy ci kupić ciuchy. Bo widzę, że trochę jesteś przestraszona i rozpaczona, więc może ci ciuchy kupimy. O, jakie ładne kwiatki! Prześliczne. Prześliczne. Jakie śliczne kwiatuszki. Ojoj. O. Dobra. Dzięki. Bardzo ładne te kwiaty. Pachną. Mm. Samochód na... Zaatakuje. A, ok. <laughs> Bardzo ładne kwiatki. Powieszę sobie y, w pokoju. Tyle. To głupio zabrzmiało, ale no dobra, nieważne. Dzięki. Dzięki, kochana. Ja ci coś kupię później <laughs> na zakupach. Dobra. Fajna ta myszeczka. Dobra. Chodź, będziesz mogła sobie wybrać pokój. Wybierz sobie pokoik. Wybierz sobie pokoik. Dobra. Ja myślę, że będzie chciała ten, a on jest duży. Ale i tak jej pozwolę. No przecież, no przecież bym nie mo- mogła jej odmówić. Taki jest. Dobra, se poobejrzy. Tu jest taki. Taki jest. Ej, chodź, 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 chodź. Za mną. Tylko jedyna widzowie. Ja nie mogę. Mam opiekować się jakąś dziewczynką, która do mnie przypełzła, a ona nie chce mnie słuchać. Okej. Mm. Są mi widzowie. Nie tutaj, o matko. Czemu ty mi to robisz? Czemu ty mi to robisz? Ja muszę teraz się okrywać przed tobą. No dobra, słuchajcie, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subki z dzwoneczkiem, no i pa!